Czeka pan Wrycza. Pierwsza guma dla Krakowa. Pasiut. Pasiut minął Jeżka. Pasiut i znów szansa dla gospodarzy. Fraszko po drugiej stronie Pasiut i znakomicie Krasa. Monto, Krasanowski, zamieszanie przed bramką Pasów. Przy bandzie. Utrzymuje się przy krążku. Kunst ma dużo miejsca. Kunst broni Marej. I Mocarski na prawą stronę do Wróbla. Wróbel i Marej łapie krążek. W stronie doskonała dyspozycja Johna Mareja i sporo szczęścia, a także póki co rozregulowane cię Bartosz Fraszko przy krążku. Pasiut wprost w rękawice Krasa. Wildumec. Wildumec przed bramkę. Marej, Berling ma otwartą drogę do bramki. Berling próbował gdzieś tam w okienko. Zamieszanie przed bramką. Krężelok. Marej jeszcze próbował Sawicką z przewagą jednego zawodnika. 47 sekund do zakończenia kary. I Latal. Latal. Marej. Gol! Zaskoczony Marej! Mówiłem o Latalu, był tam jeszcze przed bramkarzem Katowic Adam Raszka. Nie masz co zrobić z krążkiem, wrzuć na bramkę. Martin Latal, mówiłem o jego doświadczeniu. Michalski, Michalski przed bramkę i gol! Ależ odpowiedź gospodarzy! Michalski, bezpański krążek na kiju Igora Smala i ten kieruje krążek do bramki Filipa Krasanowskiego. 1-1, mamy remis w Katowicach. Z przytupem obie Krasanowski i gwizdek arbitra po interwencji Pasiut przed bramkę, Marklund broni Krasanowski. Wartinen. Wartinen i Krasanowi Monto, Monto na drugą stronę Koponen. Krasanowski. Wartinen, Monto. Chodzi guma jak po sznurku i gol! Aleksi Wartinen. Filip Krasanowski pokonany. Wykorzystują katowiczanie grę z przewagą i obejmują prowadzenie na 9 minut 14 sekund przed końcem. O, przejął krążek zagrywany przez Bepierszcza. Fraszko wyprzedził Kunsta, objechał bramkę do Pasiuta i gol! Wyprowadzona w pole defensywa Pasów i 3-1 Katowiczanie prowadzą z Comarch Cracovią.
Junan i Marklund. Dwa razy już na kolanach był Marklund, ale poradził sobie. Zdołał odegrać do Sokaja. Zamieszanie przed Krasanowskim. Latala. Marej po strzale Junana. Wildumec przez moment w polu bramkowym. Olson. Sokaj. Gol! Pokazuje Krasanowski, że poruszona została bramka. Blisko całej akcji Patryk Kasprzyk, arbiter. Teraz w rozmowie z kapitanem na platformie Polski Hokej TV. Dziękujemy za uwagę, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.